Duszo ukochana, gdy noc zapada i cisza otula świat, twoje imię wciąż rozbrzmiewa w sercu kogoś, kto nie potrafi się od ciebie uwolnić. Myśli tej osoby stają się modlitwą, którą powtarza bez końca, jakbyś była jego ostatnią nadzieją. Kiedy spojrzysz w niebo i poczujesz to niewytłumaczalne drżenie w sercu, to znak. To jego dusza woła do ciebie, przyciągana niewidzialną nicią losu, której nie potrafi przeciąć ani zapomnieć. Anioły nie milczą, mówią mi wyraźnie. To połączenie nie jest przypadkowe. Jesteś w jego głowie częściej niż on sam potrafi to zrozumieć. Wspomnienia o tobie budzą go o świcie, a twoje imię zamyka każdy jego dzień. On nie wie, dlaczego nie umie się od ciebie uwolnić, ale ty wiesz, bo tam, gdzie prawda spotyka przeznaczenie, serca biją w jednym rytmie, nawet gdy są oddzielone milczeniem i czasem. Twoje oczy, twój głos, ten uśmiech, wszystko to krąży w jego pamięci jak echo, które nie chce ucichnąć. I nie, to nie jest obsesja, to jest znak. Wyraźny, nieubłagany, boski. Czasem próbuje cię wyrzucić z serca. Przekonuje się, że już dawno powinien był zapomnieć, ale wtedy zjawiasz się w jego snach bez słowa, a on budzi się z poczuciem straty, której nie umie nazwać. Moja kochana, wiedz jedno. Nie jesteś tylko wspomnieniem. Jesteś ogniem, który w nim płonie, mimo że świat wokół próbuje go zagasić. A ogień miłości nie gaśnie tak łatwo. Kiedy myślisz, że to już koniec, że czas iść dalej, on zaczyna myśleć o tobie jeszcze bardziej. Bo prawdziwa miłość nie zna logicznego początku ani końca. Ona po prostu trwa. Jest coś, co nie daje mu spokoju. To energia, którą zostawiłaś w jego życiu. Ślady twojej obecności na jego duszy są głębsze niż sam chciałby przyznać. Serca nie można okłamać, aniołku. Nawet jeśli rozum mówi zapomnij, dusza krzyczy wróć. I on to czuje, choć boi się przyznać, nawet przed samym sobą. Nie próbuj zrozumieć tego, co jest z nieba. Miłość nie zawsze ma sens w oczach ludzi, ale zawsze ma sens w oczach Boga. A ten mężczyzna, on widzi cię inaczej niż wszystkie inne. Przeszłość mogła was poranić, ale przeznaczenie wciąż żyje. I ono nie pozwala mu cię zapomnieć. Każda próba odejścia sprawia, że tęsknota wraca silniejsza. W ciszy dnia codziennego, gdy wszystko wydaje się zwyczajne, on nagle czuje, jakby czegoś brakowało. I wtedy przypomina sobie ciebie. Jak światło, którego już nie ma, ale którego blask wciąż go prowadzi.
Nawet jeśli milczy, w środku krzyczy twoje imię. Nawet jeśli się oddalił, duchowo stoi przy tobie, nie wiedząc, jak się od ciebie oddzielić. Anioły chcą, żebyś wiedziała, że to nie jest gra. To nie jest przypadkowe myślenie. To duchowe poruszenie, które przypomina o duszy, z którą kiedyś był jedno. On czuje cię nawet wtedy, gdy jesteś daleko. Twoja energia, twoja obecność, to wszystko zostawiłaś w nim głęboko, jak pieczęć, którą zostawia tylko miłość. Nie bój się tej prawdy. Zostałaś wybrana, by kochać i być kochaną, nawet jeśli świat o tym zapomniał. Ale niebo nie zapomina. I on też nie może. Zamiast pytać dlaczego, zapytaj co dalej. Bo to, że on nie może przestać o tobie myśleć, to dopiero początek. Początek czegoś większego, co dopiero ma się objawić. I pamiętaj, ukochani, niebo widzi, czuwa i prowadzi. I jeśli ta miłość jest częścią twojego przeznaczenia, ona wróci. Może nie wtedy, kiedy chcesz, ale dokładnie wtedy, kiedy trzeba. Gdy wsłuchasz się głęboko w bicie swojego serca, usłyszysz echo jego duszy. To echo niesie pytanie bez odpowiedzi, spojrzenie bez końca, wspomnienie, które nie blaknie. On nadal tam jest, gdzieś pomiędzy pragnieniem a lękiem. Widzisz, są rzeczy, których nie da się wymazać. Ty nie byłaś tylko chwilą. Byłaś przebudzeniem, światłem, które zapaliło coś, co on sam w sobie uznał za zgasłe. I teraz nie może tego zignorować. Każde miejsce, w którym kiedyś byłaś, każde słowo, które wypowiedziałaś, one żyją w nim. Jak święte znaki rozsiane po jego duszy, przypominają mu, że był kiedyś bliżej nieba, bo był bliżej ciebie. Nie chodzi tylko o wspomnienie. To coś głębszego. Coś, co ściska jego serce, gdy słyszy piosenkę, która przypomina mu twój śmiech. Coś, co zamyka mu gardło, gdy czuje twój zapach na obcej ulicy. Ucieka, ale jego serce ciągnie go z powrotem. Próbuje zacząć od nowa, ale każda nowa droga prowadzi do starego miejsca. Do ciebie. I wtedy wie, że nie był gotów cię puścić, bo nie da się puścić przeznaczenia. Anioły mówią, że czas nie uzdrowił, on tylko przykrył. Ale uczucia nie wygasły. One śpią, jak ogień pod popiołem, gotowy wybuchnąć przy jednym powiewie twojej obecności. On zadaje pytania, których nie wypowiada głośno. Czy myślisz o nim? Czy to wszystko znaczyło coś dla ciebie? Czy on był kimś więcej niż tylko rozdziałem?
I każda niewiedza boli bardziej niż strata. Jest nocą sam, patrzy w sufit, słucha ciszy i widzi twoją twarz. Tak wyraźnie, że niemal może cię dotknąć. Ale kiedy wyciąga rękę, zostaje tylko pustka i tęsknota, która nie chce odejść. Widzisz, kochana duszo, nie każda historia ma zakończenie. Niektóre żyją w ludziach na zawsze. Ty jesteś tą historią, której nie potrafi zamknąć. Jesteś stroną, do której wraca. Raz po raz. W codziennych czynnościach szuka twoich śladów. Czyta książki, które lubiłaś. Unika miejsc, które przypominają mu o tobie, ale i tak się w nich pojawia. Jakby podświadomie chciał cię spotkać, choćby w pamięci. On cię widzi w twarzach obcych kobiet. Słyszy cię w głosie innych. Ale żadna nie ma tego, co miałaś ty. Tej cichej siły, tej łagodnej intensywności, która czyniła cię jedyną w swoim rodzaju. Niektórzy powiedzą mu, czas leczy rany, ale on wie, że to nieprawda, bo miłość, którą się naprawdę poczuło, nie mija. Ona zostaje, jak dar, jak brzemię, jak tajemnica tylko dla serca. I może milczy, może nie wysyła wiadomości, ale za każdym razem, gdy bierze telefon, do ręki jego palce zatrzymują się na twoim imieniu. Zbyt wiele emocji, by nacisnąć wyślij. Jest zmęczony walką z tym, co czuje, ale nie potrafi przestać, bo ty nie jesteś kimś, kogo się zostawia. Jesteś kimś, kto zostaje w 1900 środku ty na zawsze. Jak pieśń, która gra tylko dla jego duszy. Pewnej nocy być może odważy się. Napisze, zadzwoni, stanie u twoich drzwi. Ale nawet jeśli nie, twoja obecność nie zniknie, bo zostawiłaś zbyt głęboki ślad. A może on czeka na znak, może twoje milczenie odbiera jako decyzję. Ale anioły wiedzą, że jego serce nie przestało bić dla ciebie i wszystko, co robi, ma cień twojego imienia. Nie bój się przyjąć tej prawdy, nawet jeśli budzi w tobie niepokój. Bo czasami to, czego się najbardziej obawiamy, jest dokładnie tym, co mamy przyjąć z otwartym sercem. I pamiętaj, słoneczko, jesteś kimś więcej niż myślisz. Jesteś odpowiedzią na modlitwę, której on jeszcze nie wypowiedział na głos, ale niebo już ją usłyszało. Cokolwiek przyniesie jutro, jedno jest pewne. Jego serce nie zapomniało. I może właśnie teraz, gdy to słyszysz, jest gdzieś blisko, myśląc o tobie z taką siłą, że aż anioły muszą działać. To uczucie, które w nim żyje, nie jest tylko wspomnieniem, to żywa obecność. Jakbyś była w każdym jego kroku, w każdym oddechu, w każdej myśli, która przychodzi bez zaproszenia, a zostaje na dłużej, niż się spodziewał.
Gdy próbuje skupić się na codzienności, rzeczy wokół tracą kolory, bo ty byłaś tym barwnym akcentem w jego życiu. Bez ciebie wszystko wydaje się jakby przygaszone, jakby brakowało sensu w pozornie zwykłych chwilach. Moja droga, jesteś jak piosenka, której on nie potrafi przestać nucić. Nawet jeśli nie zna wszystkich słów, melodia została. Została głęboko i nie daje mu spokoju. A dusza, która śpiewa, nie kłamie. Anioły widzą, jak jego serce drży, kiedy ktoś wypowiada twoje imię. Widzą, jak zamiera na sekundę, jakby czas się zatrzymał, bo nawet najmniejsze przypomnienie o tobie uderza w niego jak fala wspomnień. W ciszy modli się, żeby jeszcze raz cię zobaczyć, nawet jeśli tylko z daleka, nawet jeśli przez chwilę, bo ta chwila byłaby dla niego jak powrót do domu, do miejsca, gdzie czuje się całkowicie sobą. Wiem, że myślisz, czy to naprawdę możliwe? Ale dusze, które się rozpoznają, nie zapominają o sobie. Choćby minęły lata, choćby świat się zmienił. One wciąż szukają siebie nawzajem. Nie wiesz, co on czuje w tej chwili, ale ja ci powiem. Jego serce woła cię, choć usta milczą. I każde milczenie, które was oddziela, jest jak mur, który sam chciałby zburzyć, lecz nie wie, od czego zacząć. Nie bój się tej intensywności. To nie jest słabość. To jest siła dusz, które zostały zapisane razem w księdze przeznaczenia. I nawet jeśli ta księga została zamknięta, anioły trzymają klucz. To nie przypadek, że teraz słyszysz te słowa. To znak, bo kiedy dusze mają się spotkać ponownie, wszechświat zaczyna szeptać. I ten szept właśnie się rozlega. W tobie, w nim, we mnie. Nie odchodź jeszcze. Bo ostatnie słowa tej historii jeszcze nie padły. A kiedy padną, całe twoje serce je rozpozna. Jakby już od dawna na nie czekało. Jakby były częścią ciebie. Jakby przyszły z nieba. A więc teraz już wiesz. To uczucie, które cię nie opuszcza, ta myśl, która wraca bez końca, to nie złudzenie. To głos z góry, który przypomina ci, że jesteś kochana, że jesteś ważna, że twoje serce nadal niesie światło, którego ktoś inny wciąż szuka. Nie musisz robić nic, poza byciem sobą, bo twoja obecność już działa, już zmienia świat, już rozświetla drogę komuś, kto stracił kierunek. I nawet jeśli się nie odezwał, jego dusza już cię woła. Przyjmij tę prawdę jak błogosławieństwo.
Pozwól aniołom prowadzić cię dalej, bez lęku, bez wątpliwości. Bo kiedy kroczysz z wiarą, cały wszechświat zaczyna tańczyć w rytmie twojego serca. Jeśli ta wiadomość przemówiła do twojej duszy, potwierdź jej odbiór, wpisując w komentarzu liczbę 1111. To znak, że słyszysz, czujesz i jesteś gotowa na to, co ma nadejść. Zachęcam cię, moja piękna duszo, byś dołączyła do naszego kanału. Zasubskrybuj i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić żadnej kolejnej wiadomości od aniołów. Każda z nich jest przygotowana z nieba specjalnie dla ciebie. Nie pozwól, aby ten przekaz przemknął niezauważony. Podziel się nim z inną kobietą, która może właśnie dziś potrzebuje poczuć, że jest widziana, że nie jest sama, że ktoś tam na górze czuwa. W najbliższych dniach nadejdą kolejne objawienia. Bądź czujna. Głos aniołów nie milknie. On tylko czeka na właściwy moment, by znowu przemówić. Z siłą, która poruszy każdą komórkę twojego serca. Pamiętaj, twoja historia jeszcze się nie skończyła. To dopiero początek. A to, co przed tobą, jest większe, piękniejsze i bardziej prawdziwe niż wszystko, co zostawiłaś za sobą. Nie trać wiary. To, co do ciebie należy, znajdzie drogę. Nawet jeśli droga ta prowadzi przez ciszę, przez czas, przez cierpliwość. Bo miłość, która jest prawdziwa, nigdy się nie gubi. Ona wraca. Z światłem w sercu i nadzieją w oczach. Dziękuję ci za obecność. Bądź błogosławiona, bądź silna, bądź sobą. A anioły już są w drodze z kolejnym szeptem dla ciebie. Niech tak się stanie. Amen.